No witam wszystkich oglądających. Chciałbym się z Wami podzielić paroma uwagami na temat eksploatacji tego motocykla. Mam już go drugi sezon. Pewnie każdy się zastanawia, co skłoniło mnie do zakupu akurat tego motocykla sprzedawanego u nas pod marką Romet Classic 400. Ja lubiałem takie motocykle właśnie klasyczne. Po prostu nie było na rynku i na razie nie ma żadnego, który by mi pasował. Siedziałem na Kawasaki W800, siedziałem na Bonneville'u, bardzo fajny motocykl. Niestety dla mnie za ciężki, na 220-230 kg, w zależności od modelu to jest jednak duży dla mnie ciężar. Poza tym on palił lekką ręką piątkę. No W800 wspaniała maszyna, tylko że człowiek siedzi jak na szlifierce, czytaj ścigaczu. Jak na ścigaczu. Kolana miałem akurat podkurczone pod kątem 35 stopni. Poza tym ona miała bardzo jedną niemiłą wadę. Mimo swojej mocy, 48 koni, ta W800, miała miękkie przednie zawieszenie. Tubus zawieszenia zapadał się aż pod górną półkę, kiedy pchnąłem lekko, napierając ciałem na kierownicę. No to wyklucza taki motocykl po jeździe po winklach. Ten jest akurat w sam raz. Ja zanim go kupiłem, przysiadłem się na targach motoryzacyjnych i akurat mi pasował i ergonomią, i wygodą. I nie zapadał się. I rzeczywiście ktoś jak to potrafi jeździć i zamykać oponę, to zdziwi się, jak bardzo fajnie, neutralnie on się prowadzi w zakrętach. On po prostu idzie jak po sznurku. Pięknie te dziury wybiera, nie dobija to przednie zawieszenie ani tylne. Aczkolwiek z pasażerem jeszcze nie jechałem, więc się na ten temat nie będę wypowiadał. Jeżeli będzie taka okazja i będę jechał z pasażerem, no to wam opowiem. No tu pewnie widzicie tą szybę. No ja akurat dołożyłem ją akcesoryjnie, ponieważ no, po godzinie dwóch przy jeździe 90-100 czułem, ciało się człowieka wychładza w Ramonesce. Być może w tekstylnych ciuchach nie, ale ja akurat w Ramonie jeździłem, więc i te komary, muchy, nie insekty, wszystko na człowieku ląduje. Bardzo mi to przeszkadzało, musiałem dołożyć. No tu widzicie szybę Puig. Nie znalazłem wyższej. No ona akurat bardzo ładnie mnie chroni, bo to ja mam 1,74 m, to ona akurat jest sam raz, ta szyba Puig. Puig Ranger.
No ale głowę trzeba pochylić, bo powietrze pływające szybę na końcówkach wpadają w ruch turbulentny, tak zwany wirowy. Generuje to o bardzo wysokim natężeniu niskotonowy hałas, który kask otwarty nie jest w stanie całkowicie wytłumić. No, trzeba jeździć wtedy z zatyczkami albo pochylić głowę. Natomiast te 70-80 jest jak najbardziej bardzo przyjemne. Pewnie Was zastanawia, ile pali. No, to byłaby ciekawa sprawa, zwłaszcza że nikt na ten temat się nie wypowiada. Ja go zalewam pod kryzę. Zaraz Wam pokażę. Statek stoi na stopce. Pod ten kołnierz. I za każdym razem mam tyle samo paliwa wlewane. Je zliczam z licznika dziennego. Ilość kilometrów dzielę przez 100. Ilość litrów wlanych dzielę przez ten iloraz. Wychodzi mi spalanie za każdym razem. Nie ma bata, wszystko się zgadza. Jeżdżąc 80-90, tak trochę miasta, trochę wsi. Wychodzi mi jakieś 3, 3,39, 3,33. Po trasie to potrafi zjeść i to podchodzi do 3,67 jadąc 100-120. Dlaczego mówię 120? Mając na uwadze, że podobno liczniki przekłamują. A no mój kumpel jechał samochodem i zatrzymaliśmy się. Mówi, słuchaj stary, ja jadę 120, a ty tuż przy mnie. No tak było. Bez problemu on te 120 uzyskuje, natomiast no, trochę wibracje są upierdliwe i na fabrycznych rączkach daje się to odczuć. Człowiek ma takie poczucie mrowienia na rękach, jak siada z motocykla przez jakąś godzinę, półtorej. Stąd założyłem te pianki, te manetki piankowe. Tłumią te wibracje i przede wszystkim i ta kierownica jest szersza, wygodniej się trzyma, nie dostaje człowiek takiego rękościsku. Pewnie się zastanawiacie, ile już kilometrów przejechałem. Chwileczkę, zaraz wam pokażę. Tyle. Tu z boku jest guziczek, którym licznik dzienny kasujemy. No u góry mamy całkowity przebieg. Mam go już, tak jak wspomniałem, drugi sezon. Jedyne z awarii, jakie miałem, to akurat wymiana linki, ale to już wspomnę następnym razem. Koła od razu na wstępie zleciłem dealerowi, u którego ten motocykl kupowałem, do wyważenia. To trzeba od razu to robić w każdym motocyklu i gorąco Was do tego zachęcam. Jak widzicie, są tu ciężarki, w tylnym kole też.
Tu ciekawostka, każdy mówi, że ABS. Tylne koło nie działa na ABS-ie, ABS jest tylko na przód, a jedynie nie jest tam koronka zliczająca, żeby ten cały układ działał. Dlatego można tyłem zarzucić motocykl, doprowadzić do zablokowania koła celowego <laughs> bądź nieświadomego. Przydaje się to czasami. Czasem trochę dla efekciarstwa. Nie jechałem jeszcze z nim pasażerem, ale myślę, że powinien pociągnąć. Ja jeszcze nie miałem takiej sytuacji, ja ważę 92 kg, miałem w bagażu 22 kg, żeby tylne zawieszenie mi dobiło. Jak widzicie, mam na drugim poziomie ustawione, nie jest całkowicie sprężone. Bardzo przyjemnie się jeździ, przede wszystkim ma bardzo fajny dźwięk takiego jednocylindrowca. Posłuchajcie sobie sami. Ta koronka, o której wspomniałem. Trzeba pamiętać o tym, że jest to motocykl na oponach dętkowych. Teraz wyłączę. Ten szum i hurgot jest normą w tych silnikach. Jak oglądałem filmy z innymi modelami tego producenta chińskiego Shinereya, no to one podobnie pracują te silniki. W Azji one są oferowane na gaźniku. Stąd wychodzą takie dwa przewody metalowe w tamtych silnikach, a pozostałość po tym pozostają te otwory przygotowane właśnie pod te przewody. Widocznie gaźnik jest podciśnieniowy. Mówiłem o oponach. Tak, są dętkowe, należy o tym pamiętać. Dlatego jakiekolwiek zestawy naprawcze to mija się z celem. Jedynym dobrym zestawem naprawczym w tym wypadku byłyby dwie łyżki i dętka zapasowa oraz klucze do poluzowania nakrętki i młoteczek do wybicia trzpienia. Niemniej łatwo dostępne części do tego motocykla. Linkę sprzęgła, linkę gazu. Bez problemu u nas na internecie, nie trzeba jakichś kombinować rzeczy. Dętki, opony. Są to typowo szosowe opony te Kenda. Nie narzekam. Bardzo dobrze te kapcie trzymają. Cóż mogę powiedzieć. Niemniej, jeżeli ktoś mieszka poza Warszawą, czy poza innym miastem większym, gdzieś na wsiach, radziłbym zmienić te opony na jakieś opony szutrowe typu o bieżniku podobnym do Mitas H03, bo ta opona się nie nadaje na takie zmienne warunki, gdzie jest trochę szutru, żwiru, ona będzie się ślizgać. To jest typowo szosowy kapeć i trzeba mieć to na uwadze, jeżeli jeździmy takim motocyklem i nie mamy zamiaru zamieniać opon. Łańcuch naciągany był podczas przeglądów gwarancyjnych dwukrotnie. Jest to o-ring, typu o-ring. I zdaje się, że chyba fabryczny.
No cóż mogę powiedzieć. Jest smarowany suchą miską olejową. Pojemność oleju to jest... Pojemność miski w całym obwodzie jest 2,2 litra. ABS, no jak działa? No zwykły laik nie będzie tego oceniał, czy mu dobrze działa, czy inaczej. Ciężko wyczuć. Nie blokuje koła. Wielokrotnie próbowałem zblokować koło na ulicy prostej, na asfalcie, na mokrym. Nie dało rady. Po prostu się kręci. <laughs> Czy rdzewieje. No ja go akurat miałem w garażu publicznym, więc wiadomo, że tam się otwiera blisko bramy wjazdowej, więc ta wilgoć, nie wilgoć padała. Miałem to pod pokrowcem. Proszę, zobaczcie. O, widzicie gdzieś tu rdzy? Mucha. <laughs> Błotnik, metal, klosz chyba jednak plastik, pokrywy, metal, błotniki metal. Możecie zobaczyć sobie tłumik. On tam jest tak sprytnie zrobiony, że to jest jeden gar, dwa zawory wydechowe i z każdego krótca wydechowego dwa kolanka, dwa tłumiki. Aczkolwiek są wersje w Azji, gdzie wyjście jest 2 w 1. Jest wyprowadzany jeden tłumik, taki w kształcie stożka. Można takie portki kupić, oczywiście na AliExpress są. W cudzysłowie mówię te przejście 2 w 1. Można dokupić kanapę w takim kolorze jak ja mam. Nawet są do dokupienia stelaże zamienne, bo mocowany tutaj stelaż na bagaż jest w tych dwóch punktach. Tu mocowany, a tu wsuwany między ramę motocykla a amortyzator. Po zdjęciu mamy ten kabłąk, już macie Cafe Racera. <laughs> Tylko diody dokleić. Tak to mniej więcej wygląda. Niewątpliwie ten motocykl ma jedną zasadniczą wadę. Nie jest markowy. Więc jest zawężona grupa odbiorców tego motocykla, co mnie niezmiernie cieszy. Jeżeli ktoś to kupi, to ktoś, kto to lubi ten styl, podoba mu się i ceni wygodę. A szyld i marka nie jest dla niego istotna. Nie ma się co bać Chińczyków. Wszystko zależy, gdzie kupicie, to znaczy u jakiego dealera. Bo tak jak wspomniałem, przyjeżdżają one złożone częściowo. Jeżeli importer tego nie posprawdza, z reguły tak bywa, a dealer nie przyłoży do tego ręki i należytego należytej uwagi, no to potem wychodzą kwiatki, tak? Tak jak się gdzieś czyta, że coś tam się odkręciło. U mnie się nic nie odkręciło, wszystko trzyma się kupy, jak odpukać. Widzieliście, jaki miałem przebieg, 8,5 tysiąca kilometrów. Jeździłem w nim w trasy, złapałem nawet kapcia. <laughs> No ale pomógł mi. Pomoc drogowa się znalazła w niedzielę, żeby było ciekawiej. Kolega motocyklista scholował. Oponę żeśmy zdjęli, dętkę załatali. I gna. Tak to mniej więcej wygląda. Chciałem jeszcze wspomnieć, jest ciekawa wersja tego motocykla produkowana przez tą samą firmę, Shineray. Ta firma jest wspólnikiem marki SWM, ma 50% udziałów. Niemal cała rama, tylko że w innym kolorze malowana i niemal taki sam silnik. Też na wtrysku, tylko rozwiercony do 440 cm jest pakowany w motocykl SWM Gran Milano. On jakościowo, wizualnie, no ta rama jest ładniej zrobiona, prawda? Bo i spawy są ładniejsze w tym SWM, równiejsze. Z tym, że no w kolorze szarym to każdy detal jest bardziej uwypuklony, więc to mniej więcej niejako było to koniecznością, żeby te hefty były estetyczniejsze, tak? Na czarnym tego tak nie widać. Tam jest montowana chłodnica oleju. Puszczony jest w obieg, tu montowana i wyprowadzona tam około chyba 30 kg koni mechanicznych ma. Można tego SWM-a dostać. On ma taki kanciasty, fajny bak. Jest Silver Ways, Gran Milano. Jak ktoś lubi, to ja nie widzę problemu, tylko że jest jeden haczyk. Jak go serwisować? Jak przyjść, czy jeździć kilkaset kilometrów, na przykład z jednego końca Polski do drugiego, by zrobić obowiązkowy przegląd. A co, gdy trafi nam się trefny silnik, który będzie miał awarię wału i zacznie wał bić i trząść jak jasna cholera i wyrzucać nam olej odmą. A takie rzeczy się zdarzają, więc musimy wziąć to pod uwagę. Mnie się coś takiego kiedyś zdarzyło, ale firma wywiązała się z gwarancji i wymieniła silnik na nowy. Ale o tym wspomnę innym razem. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Dzięki, pozdrawiam, cześć.